Witajcie jak zawsze. Dzisiaj na serwis <clears throat> wjechał do nas Bandit S650. Jest to motocykl naszego dobrego klienta. Powiem więcej, od takich ludzi jak nasz klient chcielibyście kupić motocykle. Dlaczego? Motocykl jest zrobiony na tip-top. Wszystko, przeglądy. To jest chyba jeden z moich klientów, o może tak to powiem, który sam do mnie dzwoni, co musimy zrobić w jego motocyklu, a nie ja do niego dzwonię, co by musiał zrobić. Także to jest po prostu, przychodzą przebiegi, klient dzwoni, słuchaj, musimy zrobić zawory, musimy zrobić to, musimy zrobić to i tak dalej, i tak dalej. Także od takich ludzi naprawdę motocykle kupować to jest naprawdę rewelacja. Klient wyjeżdża nim w trasy międzynarodowe, można było powiedzieć, robi turnusy po Europie, więc jak najbardziej, słuchajcie, motocykl jest przystosowany, przygotowany, o może tak to lepiej zabrzmi, do jazdy, do użytkowania. Także co go do nas sprowadza? Wymieniamy tylną oponkę. Klient jeździ obecnie na Pilocie Michelinku. Teraz będzie się przesiadał na Metzelera. Robimy TPS-y, synchronizację przepustnic. Poprawiać będziemy wydech, ponieważ się gniótł, jak widzicie. Powinien ładnie wystawać, jest wklęśnięty. Będziemy to poprawiać, roznitujemy, poprawimy. Co do samego motocykla, no mega. Mega fajny sprzęt, mega zadbany przede wszystkim, słuchajcie, rzadko się zdarza, żeby były takie sztuki w użytku. Także ten sprzęt jest naprawdę, naprawdę zadbany. U nas, jak widzicie, sprzętów. Robimy wszystko w biegu, można powiedzieć. Widzicie, nawet nie mam czasu posprzątać, tu wszystko syf się zrobił, ale przez to, że tam się dzieje remonty, jeszcze w międzyczasie robimy inne rzeczy. Zobaczycie to w międzyczasie, ale teraz skupiamy się na tym sprzęcie. Tak jak mówiłem, motocykl u nas serwisowany, wraca, że tak powiem, co sezon lub co dane interwały kilometrowe. Także fajnie, klient nam ufa. Coś fajnego. Prosto od nas, w zeszłym roku chyba leciał w trasę, też ileś tam tysięcy kilometrów. Mogliście go w sumie zobaczyć na jednym z filmików pierwszych, jednym z naszych filmików, co zaczęliśmy nagrywać odnośnie wymiany rur w przednim zawieszeniu. To było chyba tylko i wyłącznie timelapse. No teraz będzie trochę więcej. Także zabieramy się za demontaż koła, wymianę opony i będziecie mogli to sobie jak zawsze obejrzeć. Także do dzieła.
Jak widzicie, oponka, tak jak mówiłem, firmy Metzeler. Na taką klient się przesiadł, testuje sobie, przedtem jeździł na Michelinach Pilotach, teraz poszedł na Metzelera. Jak widzicie, już jest ciemno, nic nam nie będzie przeszkadzało. Magia kina. Było jasno, zrobiło się ciemno. Nie, musieliśmy wyskoczyć, parę spraw poogarniać i jakby działamy z tematem. Także wkładamy koło, a czy wkładamy? Musimy jeszcze je wyważyć, tak? Oczywiście, że musimy je wyważyć. Wyczyścić przede wszystkim, bo o, zobaczcie, jakie czyste. Także to musimy zrobić. I co? Jeszcze właśnie jeden temat. Jeszcze klient nam dowiózł świecę. Także będzie jeszcze wymiana świec, czyli wymiana tylnej oponki, synchronizacja przepustnic, TPS-y i wymiana świec. To tak pokrótce. Więcej w tym motocyklu się zrobić nie da, bo w tym motocyklu wszystko jest na bieżąco i zrobione tak, jak być powinno. Ktoś bardzo ładne zawieszenie założył i bardzo zgodnie ze sztuką. Oczywiście. Przekonany jestem wręcz o tym. Także tak to wygląda. Tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, bierzemy się do dzieła. Musimy jeszcze to koło wyważyć ładnie. Więc czas się brać do roboty. Zobaczcie, mamy koło wyważone, pokazuję zeróweczkę. Ale co nam daje ta zeróweczka? Nic nam to nie daje tak naprawdę, bo to wszystko zależy, jak ustawimy sobie maszynę. Mamy tak zwaną tolerancję niedowagi i zobaczcie, ile u nas jest tolerancja niedowagi. Możecie podpytać sobie waszego wulkanizatora, jaką macie tolerancję, znaczy jaką oni mają tolerancję, ponieważ bardzo dużo firm wulkanizacyjnych zawyża sobie dopuszczalną odchyłkę od wagi i wtedy na przykład ustawiamy limit 10 gramów i wtedy nam pokaże, że jest 0, a będzie niedowaga 10. A u nas jak to wygląda? 1 gram. Tego już jakby nie obejdziemy, no bo najlżejszy ciężarek, który możemy przykleić na kole, ma 2,5 grama, więc można by trzeba było skrobać go i ciąć. Nie da się tego aż tak dokładnie zrobić, ale tu mamy tylko 1 gram nie do ważenia, także bardzo ładny wynik, jak zawsze w sumie. Także zakładamy koło i działamy dalej.
Jak widzicie, świece w Bandycie są już wymienione. Silnik w tym momencie mamy odpalony, żeby się dogrzał, żeby wygrzać świece. Przy okazji, jak wygrzejemy świece, będziemy mieli rozgrzany silnik, żeby zrobić synchronizację przepustnic. Przy okazji poustawić TPS-a. Ale jak już zauważyliście na filmiku, zaopatrujemy się pomału w sprzęty, które przyspieszą nam trochę robotę i ułatwią. Taka zakręcareczka Parkside'a. Czy się nada, czy się nie nada, czas pokaże. Na razie jest to pierwszy sprzęt w naszych rękach tej firmy. Na razie mam, że tak powiem, mieszane uczucia, bo w momencie, gdy rozważałem zakup tej zakręcarki, do pracownicy podszedł klient, którym pytał się odnośnie ładowarek, czy ona będzie obsługiwała i tak dalej, i tak dalej. Pracownica powiedziała, że tak. On powiedział, że miał nową ładowarkę, umarła, kupił drugą, nie działała. Także ciekawe sytuacje, ciekawe. Nie wiem, na razie testujemy. Pierwsze dni tak naprawdę, więc ciężko cokolwiek stwierdzić. No na razie odkręca się fajnie. Jak będzie z żywotnością, niby bezśrodkowe, także powinno w miarę wytrzymać. Jak będzie to w praktyce, się okaże. Dogrzewamy sobie Bandita. Będziemy go synchronizować i będziemy ustawiali TPS-ika. Także jak zawsze sobie obserwujcie. No i dobra. Jak zawsze na filmikach musi być coś mądrego. Więc jak wykonuje się synchronizację przepustnic w motocyklu Suzuki Bandit? Mianowicie, tu akurat mamy podpięte wskaźnik biegów. Wypinamy go. Jest taka kosteczka. Zwieramy dwa skrajne piny ze strony prawej, mając spinkę do góry. Tu robimy zwarkę, czyli po prostu zwieramy je i dodatkowo odłączamy pod zbiornikiem. Tylko jedną ręką przejdę może sobie z tej strony.
Opa, otwieramy skorupę. Musimy odłączyć czujnik ciśnienia, czyli ta kostka. Tutaj czarna kostka z wężykami. To musimy odłączyć i możemy podłączać przewody do synchronizacji przepustnic i synchronizować. To tak wygląda. Dlaczego to zbieramy? Żeby nie wywalało nam błędów FI i tych wszystkich pozostałych, także taka ciekawostka. Myślę, że coś mądrego jak na każdym filmiku, bo w sumie tutaj nic więcej za dużo Wam nie pokażę. A właśnie, temat mieliśmy wyklepywać ten tłumik, ale oglądaliśmy go sobie i jest tutaj pęknięcie, więc może być problem, bo jak zaczniemy to prostować, to to pęknięcie zacznie się powiększać, więc na chwilę obecną odpuszczamy. Musimy pogadać to z klientem, ustalić, czy podejmujemy takie ryzyko. Także bierzemy się za przygotowanie, odpalamy, synchronizujemy, ustawiamy TPS-a i bandyta gotowy. Także do dzieła. No i jak widzicie, Bandit jest już gotowy. Dlaczego nie założyłem jeszcze siedzenia? Chcę Wam coś fajnego pokazać. Potem poznacie prawdziwego motocyklistę. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy zapasowych w razie W. To tylko świadczy o tym, że ten motocykl jeździ. Zresztą w tym sezonie mamy dopiero połowę roku, a w tym sezonie ten motocykl zrobił już ponad 6000 km, także i jeszcze w tym roku wyjedzie pewnie drugie tyle. Jak widzicie, obydwa czujniki położenia przepustnicy są poregulowane. TP i STP, czujniki tak zwane, są poregulowane. Widzicie, trochę trzeba się pobawić, niestety pobawić się miernikiem, ale to już jakby mamy zrobione. Na pewno jest dużo lepiej niż było, bo było troszeczkę poprzestawiane. Jeżeli chodzi o same przepustnice, nie były jakoś super mocno rozbiegane, ale mamy je synchronizowane, poustawiane przepustnice. Także to na pewno będzie wszystko działać. Jeszcze nawiążę do tematu zakręcarki, to by nikt nie zarzucił, że firma Parkside z Lidla ci zrobiła promocję i ci dali sprzęt i teraz reklamujesz. Nie dali mi. Kupiłem to za własne ciężko zapracowane pieniądze.
Aczkolwiek była promocja na ten klucz, dlatego znalazł się w moich rękach. Sam klucz, to body tak zwane, nie było drogie, no ale niestety dokupienie baterii i akówki już było drogie, bo to było praktycznie dwa razy tyle prawie co ta zakręcarka, także cóż, promocje zawsze polegają na tym, że kupujemy coś tanio, a potem musimy dokupić i wtedy się robi drogo, ale zawsze produkt sprzedany. Co jeszcze ciekawe Wam pokażę z takich tematów. Widzicie, klient jeździ dużo, więc zawsze smar ma ze sobą. Dlaczego akurat ten, a nie na przykład Motula? Bo klient dostał od nas Motula, w zeszłym roku wygrał konkurs i dostał oczywiście smar. Dlaczego nie wozi Motula? No bo stwierdził, że kształt puszki nie pasuje tutaj, żeby zabezpieczyć. Widzicie tutaj na gumki, żeby to się zabezpieczyło, ale oczywiście, jak to ktoś mówi, że czegoś się nie da, to my musimy sprawdzić. Pierwsza lepsza puszka Motula, tak po prostu. Może sobie postawię do góry. O, wypinamy zatyczkę, przepinamy o tu i widzicie, można puchę Motula wozić ze sobą. Muszę to klientowi podpowiedzieć, ale patent naprawdę fajny, bo zawsze jest pod ręką siuwaks, żeby sobie przesmarować napęd, bo kto dba, ten ma. <clears throat> A jak, że tak powiem, <clears throat> ale chrypka. Możemy sobie sprawdzić, jak możemy potwierdzić w sumie stan napędu naszego klienta. Zobaczcie, mamy taki fajny, prosty przyrządzik. Oczywiście to, co cały czas powtarzam, narzędzia, narzędzia, jeszcze raz narzędzia. Zahaczamy sobie o ogniwko i wkładamy tutaj. Widzicie? Weszło całkowicie. O czym to świadczy? Że napęd jest jak nowy. Słuchajcie. A ma przejechane, bodajże, jeżeli teraz dobrze zapamiętałem, 30 tysięcy. Także, no, petarda. Klient dba, więc ma, jak to się mówi. I cóż, oponka założona, wiadomo, pierwsze kilometry grzecznie. Porobione, posynchronizowane. Motocykl Trafia w ręce klienta i to tyle. Widzicie, nie ma grubych napraw. Jeżeli jest motocykl zadbany, to są tak naprawdę tylko regulacje, żeby to wszystko było. Więc cóż mogę powiedzieć? Jak zawsze, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, rozsyłajcie znajomym, może ktoś ma bandita i chciałby taki filmik obejrzeć. Także rozsyłajcie gdzie się da, subskrybujcie jak zawsze. Od tego, że tak powiem, jest ten kanał, żeby jakieś tam informacje zawsze pozyskać. Dlatego staramy się w każdym filmiku, jak to zawsze powtarzam, robić tak, abyście z każdego filmiku mogli coś wyciągnąć. Tak jak w tym przypadku zostaliście nauczeni, jak sobie wejść w tryb serwisowy po to, ażeby chociażby synchronizować przepustnicę, czy poustawiać przepustnicę, znaczy przepustnicę STPK i TPS-a. To wszystko jakby możecie sobie dzięki tym ustawieniom wejść. A jak to robić? To już będzie w następnych filmikach. Także dzięki za oglądanie i jak zawsze do następnego.